Cześć, witam się z Wami. Jestem w pracy, ale myślę sobie, no nie, no musimy coś nagrać, bo u mnie jest godzina lunchowa, to znaczy już po lunchu, bo już która to godzina? Jest godzina pierwsza, a u Was będzie 7:00. Także muszę coś wrzucić dzisiaj, żeby było. I wczoraj, no nie powiem, śledziłam i sprawdzałam i tak zatrzymały się te wszystkie suby na 899 i tak myślę sobie, no nie, no czy ktoś się boi nacisnąć na to 900, czy nie chce być, no przecież komputer nie wybuchnie, nie? Ale no i w końcu doszliśmy do 900, także jej! No nie powiem, że się nie cieszę, bo na pewno się cieszę, bo jednak jak wkładasz w coś w pracę i prowadzenie YouTube'a, a nie tylko prowadzenie, ale także robienie filmików, robienie vlogów, a później je montowanie zajmuje to czas. I na początku jak tam ludzie nie oglądają, nie jesteś oglądana, no to dobrze, no nie szkodzi, nie jesteś nowa i nie jesteś oglądana, ale jeżeli nie masz tych subskrypcji, nie masz tego oglądania, to nie ma tej tak samo motywacji. A jak już te subskrypcje zaczynają rosnąć i idą do góry i są te komentarze i ludzie chcą Ciebie oglądać, to jest motywacja do robienia więcej vlogów, jest motywacja, żeby więcej nagrywać, żeby więcej montować. I powiem Wam szczerze, że biorąc pod uwagę, że ja pracuję i mam troje dzieci, nie ma tak dużo czasu, żeby na to poświęcić i może dlatego też te filmiki, te vlogi nie są takie regularne, ale próbuję przynajmniej 2 albo 3 vlogi dać na tydzień. Także nie powiem, że się nie opłaca, lubię to robić i zresztą jeżeli jesteście ze mną od samego początku, wiecie o tym, że zaczęłam YouTube'a, bo chcę się z Wami podzielić tym, co my będziemy robić, ale także to będzie pamiątka dla mnie, dla moich dzieci, te filmiki, które robię i one są na YouTubie, ale także ja je sobie sejwuję. To tak jak album ze zdjęciami, prawda? Tylko że to jest wszystko nagrane.
i w jakiś sposób pokazuję, co i jak nasze życie wygląda. Także dzięki za 900. Nie wiem, kto był subem 900, ale dzięki, bo to stanęło na 899 wczoraj, u mnie już był wieczór. I tak stało i stało przez kilka dobrych godzin. I tak myślę sobie, no nie będzie dzisiaj tego 900, ale później już było. Zanim się położyłam spać, to ktoś wcisnął ten 900. Także z okazji, że mamy 900, no i to już nie jest tak daleko do 1000, z podsuniętymi mi tutaj pomysłami i zresztą tak jak oglądałam, dużo youtuberów robi konkursy i tak się zaczęłam zastanawiać, no dobrze, no to my też coś zrobimy. Dzisiaj już się zaczyna konkurs i zaczekajcie, bo żeby to ułatwić, proszę, czyli konkurs! Dziękujemy, bo nie byłoby 900 subskrypcji bez Was. I jak ja się cieszę, to tak samo się moje dzieci cieszą. I Adaś, no i Kacperek tak samo, no Hania to tam już mniej, bo ona nie rozumie tego, ale Adaś tak, mama, co ty tam robisz na tym YouTubie? Ty tylko tam siedzisz i gadasz i wszyscy oglądają twoje filmiki. No, nie wszyscy, prawda, nie? I nie wszyscy to lubią, ale no na pewno jest zdziwiony, że o czym ty tam gadasz, że wzrastają ci te suby i w ogóle to dobrze idzie. No oczywiście jest zadowolony, ale tak samo jest zdziwiony, że tylko możesz siedzieć i gadać i robić takie vlogi. No tak jest. Okej, czyli takie są reguły. Jeżeli chcecie wziąć udział w tym konkursie, to już zróbcie lajka pod tym video, czyli dajcie łapkę do góry i następnie, jeżeli jesteście zasubskrybowani, to super, a jeżeli nie jesteście zasubskrybowani, no to proszę wciśnijcie na subskrypcję. Jeżeli chcecie wcisnąć na ten dzwonek, to za każdym razem jak ja dam vloga czy jakiś filmik, to Wam się zrobi notyfikacja, że dam nowy filmik. To możecie wcisnąć na dzwonek, ale niekoniecznie, ale żeby wziąć udział w konkursie, musicie mieć subskrypcję do mojego kanału. Także jeżeli już macie subskrypcję, dziękuję, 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 a jeżeli nie macie, bo wiem, że dużo osób mnie ogląda, którzy nie mają subskrypcji jeszcze, Także zróbcie tę subskrypcję, zróbcie ją teraz, a później zostawcie komentarz biorę udział, czyli biorę udział w konkursie, czyli komentarz teraz. To było tak na szybko, dlatego nie trzymam w ręku to, co będziemy rozdawać, ale są do wyboru dwie rzeczy. Także pierwsza rzecz jest magnes na lodówkę z Virginii i on wygląda tutaj, tak widzicie na obrazku. A druga rzecz, bo myślę, że może nie każdemu się będzie podobał magnes, także zaznaczcie w tym biorę udział, co byście chcieli wygrać, magnes czy zakładkę. I będę miała 5 magnesów i 10 zakładek. Te 10 zakładek. 5 i 10 zakładek. Czyli zakładki do książki. Jeżeli chcecie zakładkę, to napiszcie zakładka, a jeżeli chcecie magnes, to napiszcie magnes. Ta zakładka jest taka, że ona jest magnesem także, czyli jeżeli chcecie to na lodówkę, możecie mieć na lodówkę, ale ona, nie mam jeszcze jej, bo dopiero zamówiłam. Ona w ten sposób działa, że po prostu magnes jest taka, nie wiem, czy będziecie widzieć, ok, wychodzimy z tego dużego ekranu. Jestem. Ok, czyli to tak działa, że jak jest kartka, teraz poszukamy coś, i zakładka, załóżmy, no ona nie jest taka mała, ale mamy zakładkę i ona tak działa, że jest magnesowa, czyli jak założysz na kartkę, to ona tak idzie, no i masz tutaj z tej strony to powiedzonko, jakiś slogan i z drugiej strony masz powiedzonko i ona się w ten sposób trzyma na kartce, jest na magnesie. No to nie jest magnes, no to spadnie. Ok, czyli tak to będzie działać. Krótki film na dzisiaj, zaraz go zmontuję i wstawię. Mam nadzieję, że to miało sens. Tak jak Wam mówię, to jest pierwszy konkurs, który organizuję, także coś tam podglądałam na YouTubie, jak inni YouTuberzy to robią, ale no nie było za bardzo czasu i tak samo dopiero zamówiłam magnesy i zakładki. A dlaczego zakładka do książki? Jeżeli jeszcze nie wiecie, zakładka do książki jest dlatego, że książki są moją pasją i ja pracuję w bibliotece. Także dlatego zakładki. A magnes, no po prostu nie wszyscy lubią książki, ja to bardzo rozumiem. I jak ktoś lubi coś takiego magnes z Virginii, to Będzie taki magnes i zrobimy losowanie, jak będzie 1000 subskrypcji. Także subskrybujcie, jak jeszcze nie subskrybujecie, i zrobimy wtedy losowanie. Będziecie musieli się ze mną skontaktować, podać mi informację, gdzie będę mogła przesłać waszą wygraną i no i tyle. Także czekamy na te 1000 subskrypcji. Fajnie by było. Nie powiem, że nie będzie fajnie. By było fajnie, jakbyśmy mieli 1000 subskrypcji, bo te subskrypcje naprawdę są motywujące. Jest taki jakby bodziec, że tak oglądają cię, subskrybują, jest zainteresowanie i chciałabym powiedzieć, że jak bardzo na początku był ten kanał o tej przeprowadzce do Polski, bo jest, ale ta przeprowadzka jeszcze się nie stanie. Ta przeprowadzka nie będzie do wakacji, do lata. Czyli dzieci tutaj chcemy, żeby skończyły szkołę i wtedy będziemy się przeprowadzać. Także w tym czasie tak samo chciałabym Wam pokazać trochę życia tutaj w Ameryce, bo naprawdę tutaj jest fajnie, tutaj jest dużo do robienia, można tutaj żyć i tak jak wspominałam w wcześniejszych filmikach, ja lubię Virginię, lubię ogólnie być w Ameryce, ale będziemy próbować coś innego i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Także jeszcze raz subskrybujcie, róbcie lajki i bierzcie udział w moim konkursie. I do zobaczenia na następnym raz. Pa!